Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o soczewkach. Soczewki to bardzo, bardzo istotny element zaraz po tym, kiedy wybraliśmy nasze ledy i które już są, wiemy, że doskonale efektywne. Mamy bardzo dobre, dobrze zbudowane widmo, mamy suplementację w fazie flowering, czyli, czyli w fazie kwitnienia, mamy mocny, mocną emisję pełnospektralną diody podstawowej białej. Co dalej? Dalej musimy to światło jakoś dostarczyć na naszą powierzchnię. Naszą powierzchnię, czyli na naszą uprawę. I tutaj się zaczynają schody. To jest soczewka, która pochodzi z Chin, a to jest soczewka, którą ja zaprojektowałem i wyprodukowałem. Nasza soczewka jest inna, dlatego że ona została zaprojektowana pod nasze, nasze ledy. I teraz używając chińskich szkieł do C O B, niestety będziemy mieć bardzo silny hotspot w środku, nasze bogi będą niedoświetlone. I tak samo jest w przypadku innych producentów, którzy używają polimetakrylowych soczewek uniwersalnych, dedykowanych pod daną grupę chipów. Ze względu na to, że producenci, designerzy, projektanci soczewek nie mogą projektować indywidualnie pod dany zestaw L E D ów, tylko projektują ogólnie. Jeżeli będziemy mieć soczewki, które nie są dedykowane do danej geometrii, odległości chipa i pod ten chip i tej wielkości chipa, to niestety nie osiągniemy żadnych dobrych rezultatów. W naszym przypadku było podobnie. Naszą drogę z soczewkami zaczęliśmy dwa lata temu, kiedy, kiedy szukaliśmy układów optycznych mogących spełnić nasze, nasze jak gdyby kryterium, a kryterium było jedno. Jak największa równomierność. Równomierność to najważniejszy parametr zaraz po emisji, czyli co z tego, że mamy emisję bardzo silną na najlepszym komponencie, najlepszym przetworniku, na najlepszym układzie, jeśli nie mamy tego na powierzchni równomiernie. Nierównomierność liczy się między najjaśniejszym punktem a najciemniejszym punktem. To jest ta, ta dysproporcja lub obszarowo. Jeśli gołym okiem już widzimy, że jest nierównomierność, to proszę mi wierzyć, rośliny jeszcze bardziej to zaobserwują i jeszcze bardziej to odczują. Dlatego podjęliśmy decyzję o własnym projekcie soczewek. Ja jestem inżynierem, więc było mi prościej, była to moja część studiów na Wydziale Fizyki, więc zaproponowaliśmy pewne rozwiązanie, znaleźliśmy wykonawcę. Dla nas obecnie wykonuje huta nasze szklane soczewki. One są ze szkła borowo-krzemowego. To szkło jest nie do zarysowania, jest bardzo Bardzo odporne na, na, na uderzenia, na zarysowania, w odróżnieniu od soczewek plastikowych, polimetakrylowych, po, poliwęglanowych i, i wszelkiego innego rodzaju tworzyw. Są wieczne, naprawdę są wieczne. Mówimy o pięćdziesięciu, stu latach i jeśli nie będziemy tarli po nich papierem ściernym, to proszę mi wierzyć, nic im się nie stanie. A nawet jeśli jakieś minimalne rysy będą na ich powierzchni, to powierzchnia jest tak duża, że nie, nie będą miały znaczącego wpływu na całą dystrybucję strumienia świetlnego. Druga cecha to indywidualnie dobrane do naszych płytek M C P C B z suplementacją wraz z diodą główną, tak by na powierzchni była równomierność na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent. To znaczy tylko tyle, że w środku, jeżeli mamy przykład Blast czterysta w boksie metr dwadzieścia na metr dwadzieścia, dostaniemy w środku w granicach trzystu siedemdziesięciu mikromoli, a w skrajnym narożniku osiągniemy wartość trzystu mikromoli. trzysta mikromoli versus siedemset, trzysta siedemdziesiąt pięć mikromoli jest to akceptowalna nierównomierność. Natomiast odsuwając się od narożnika w stronę, w stronę centrum o dwadzieścia centymetrów, czyli, czyli metr na metr, dostaniemy równomierność na poziomie dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent. To, to gwarantuje to, że uprawa w takim środowisku jest równomierna. Rośliny nie cieniują się nawzajem, dlatego że mają równomiernie rozwinięte układ liści i, i koronę, koronę powiedzmy na równym poziomie. To też gwarantuje, że wykorzystujemy całą, całą powierzchnię uprawy, a to jest najważniejsze i to generuje największy przychód w postaci plonu. Jeśli nie mamy równomierności, jeśli nasze rośliny walczą ze sobą lub są dyskryminowane w narożnikach, to po prostu fizycznie to światło będzie, będzie cieniowane przez wyższe rośliny. Trzeba bardzo dużo, dużo włożyć pracy, by przekładać te rośliny z środka na, na boki. Czasami się to nie da. I to jest po prostu nieefektywne. Dlatego zrobiliśmy taki test, z którego jasno wynika, że w porównaniu naszej technologii z, tutaj był akurat Pytolight, naj, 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 najbardziej popularny chiński producent, który jasno, jasno pokazuje, w którym miejscu oszukuje. Co z tego, że w osi ma bardzo dobre wyniki mikromoli z wata, jak zaraz po wyjściu z osi optycznej, powiedzmy trochę w bok, nagle się okazuje, że tego światła tam fizycznie nie ma. Te soczewki są, które tam zastosowane są akurat dwukrotnie oszukane. Po pierwsze, nie mają stu dwudziestu stopni, tak jak producent pokazał, czyli nawet te szerokie soczewki nie przekraczają osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni kąta rozsyłu. To jeszcze ten osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kąt stopni rozsyłu jest już na granicy światłocienia, tam w zasadzie już prawie światła nie ma. Czyli gdybyśmy chcieli fizycznie poszukać w taki, takim zestawieniu, porównać nasz oświetlacz czterysta watów z w tym przypadku Pytolightem, potrzebowaliśmy aż dwóch albo czterech oświetlaczy, które by pokryły ten obszar. Oczywiście tutaj by wartość Pytolighta byłaby większa natężenia, natomiast jest konieczny zakup tylu oświetlaczy, żeby sprostać temu, temu, temu wyzwaniu, jeżeli pokrycie powierzchni. Dobrze się operuje takimi parametrami jak na przykład moc oświetlacza, czy, czy, czy spektrum, czy, czy układ chłodzenia, czy cichość i tak dalej. Natomiast do czego ja zachęcam i, i co wymaga to, trochę więcej zaangażowania z Waszej strony, to pomierzyć. Pomierzyć obszar, który Wasz oświetlacz równomiernie oświetla. I to jest powierzchnia, którą możecie użyć. Należy w takim zestawieniu przede wszystkim pokonać pewien próg mocy, czyli powiedzmy przyjmijmy, że dwieście mikromoli to jest minimum lub na przykład jeśli ktoś chce więcej, to może przyjąć więcej, natomiast nie może być mniej. I wtedy dopiero zobaczymy, ile wasz oświetlacz daje z siebie, tak? Ile on fizycznie powstanie, powstanie sprostać, ale też jest drugi warunek, nie więcej niż powiedzmy trzydzieści procent tego, tego które, które zamierzyliśmy. I wtedy się nagle okazuje, że mamy problem w środku, na brzegu dostajemy, dostajemy światło niewystarczającą dużą ilość. Dlatego to jest najważniejszy parametr w całym tej, tej, całej tej zabawie, dystrybucja światła, bo to tak naprawdę dopiero decyduje o tym, kto, gdzie, ile tego światła dostał. Kolejnym etapem, do którego doszliśmy w dniu dzisiejszym, jest dystrybucja świetlna. Tak jak powiedzieliśmy w tym odcinku, tylko układy optyczne dedykowane do danego oświetlacza, do, do, do konkretnego zastosowania mają rację bytu. Tam, gdzie powiedzmy możemy zaoszczędzić, tam, gdzie możemy pójść na kompromisy, to jesteśmy daleko od tego, żeby to były właśnie ani elementy świetlne, ani układy optyczne. Te dwa elementy tworzą całość. Tak jak w naszym poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że światło białe, które jest efektywne i emisję ma, ma bardzo wysoką, poziom energetyczny ma bardzo, bardzo wysokie, w połączeniu z suplementacją światła monochromatycznego o konkretnej długości fali stanowi tandem i jest to, jest to nierozłączna para. Tak w tym przypadku zespół L E D ów z układem optycznym stanowi całość, jeśli chodzi o, o, o połączenie tych, tych dwóch technologii. I to dopiero gwarantuje możliwość pracy na, na, na konkretnym obszarze i hodowanie roślin w najlepszych warunkach.